Wiesz, że Szklarska Poręba to jedno z nielicznych miejsc w Polsce, gdzie świerki potrafią rosnąć nawet na wysokości tysiąc dwieście metrów i właśnie tam stoi apartament Ola. Miejsce, które wygląda jak stworzone po to, żeby w końcu zwolnić tempo. To nie hotel z marmurowym lobby, tylko coś lepszego. Dwupokojowy, pięcioosobowy apartament z tarasem i widokiem na Karkonosze, który codziennie zmienia się jak ekran kinowy. E, w środku są dwa pokoje. W jednym duże łóżko, w drugim rozkładana sofa i dodatkowe łóżko. Więc i para, i dzieci, i przyjaciele się zmieszczą bez przepychanek. W aneksie kuchennym mikrofalówka, płyta, czajnik, lodówka i komplet naczyń. Na ścianach telewizory, a w łazience porządny prysznic. E, na dole plac zabaw, ognisko, grill i co ważne, e, parking pod samym oknem. Jest to idealne miejsce dla rodzin, par i ekip, które chcą robić to, po co się tu przyjeżdża. Chodzić po górach, odwiedzać wodospad Kamieńczyka, wpaść do Dinoparku albo zimą pojeździć na Szrenicy. Nie musisz się zastanawiać. Jeśli chcesz apartament, w którym jest po prostu dobrze, zarezerwuj apartament Ole w Szklarskiej Porębie i nie dziękuj, tylko pojedź.